W dzisiejszym odcinku odszukamy zwierzęta, które żyją w takich zupełnie niezwykłych miejscach. Nauczyły się świetnie adoptować do nowych warunków i właśnie dlatego jesteśmy tutaj na cmentarzu. Różni przyrodnicy mają różne marzenia. Moim jednym z wielu marzeń przyrodniczych było zobaczenie dzikich królików. No, kiedyś przed wojną były ich miliony w Polsce, po wojnie wyginęły i właściwie nigdzie ich nie widziałem. Do tego czasu, kiedy przyjechałem na cmentarz komunalny w Toruniu i zobaczyłem setki, jeżeli nie tysiące dzikich królików. Widok niezapomniany. Zastanawiałem się, dlaczego te warunki na cmentarzu tak bardzo sprzyjają królikom. I zauważyłem istnienie bardzo wielu kryjówek. One po prostu podkopują się pod groby, gdzie mogą schować się przed drapieżnikami. A ponieważ cmentarz jest bardzo blisko miasta, to też drapieżników nie ma zbyt wiele. Po drugie, jest tutaj bardzo sucho, a króliki nie są wymagające. Trochę suchej trawy, trochę świeżych liści, no i kwiatów, które ludzie przynoszą na cmentarz, w zupełności wystarczają, żeby zaspokoić ich potrzeby żywieniowe. Na szczęście pojedyncze króliki widoczne są i widziane są coraz dalej od cmentarza. Już kilka kilometrów stąd widziałem całe rodziny. To znaczy, że to jest taka wylęgarnia, w której wszystkie króliki rozchodzą się na coraz większy obszar.
Wszystkie króliki pochodzą od jednego królika, który zamieszkiwał tereny Półwyspu Iberyjskiego. No, następnie, jak to z królikami bywa, nastąpił szybki ich rozwój na innych kontynentach. Również Rzymianie mieli tutaj swój udział w hodowli królików, ponieważ ogradzali oni niewielkie tereny, w których zamieszkiwały właśnie króliki. No i później stanowiło to łatwy pokarm dla nich, łatwe źródło mięsa.
Króliki powstały jak gdyby z udomowienia królika dzikiego. I po wielu, wielu latach tej pracy hodowlanej udało się wytworzyć pierwsze rasy. I to za główny udział w powstawaniu ras mieli zakonnicy w okresie średniowiecza. No teraz już jest bardzo wiele, wiele ras. Są i odmiany także, znaczy się są króliki różnej wielkości i wiele, wiele odmian. Tu akurat na terenie naszego województwa to przede wszystkim hodowane są rasy jak kalifornijski, nowozelandzki biały, nowozelandzki czerwony, następnie termoncki, belgijski olbrzym szary, belgijski olbrzym biały, królik wiedeński. To są właśnie te, które są najczęściej hodowane na naszym terenie.
Mitem jest to, że króliki uważane są za gryzonie, co jest oczywiście nieprawdą, ponieważ należą one do zajęczaków, tak samo jak i właśnie zające. A jeżeli chodzi o różnicę między zającami a królikami, to polega ona na tym, że króliki kopią nory, robią gniazda, tworzą te gniazda dla swoich młodych, natomiast zające bytują na otwartych polach i tam żyją, natomiast młode, które rodzą, mają już futro na sobie i parę godzin po takim urodzeniu potrafią się już poruszać w odróżnieniu do gołych, ślepych królików.
Moja hodowla jest głównie hodowlą taką hobbystyczną. Już od małego chłopaka hodowałem króliki. Sprawia mi to dużą przyjemność, frajdę. Głównie hoduję tutaj rasy średnie, czyli wagowo te króliki osiągają wagę między 4,2 kg a 5,5 kg. Kiedyś jeszcze hodowałem rasy belgijskie olbrzym szary, gdzie masa ciała królików dochodziła do 12 kg. Generalnie jeszcze hodowane są króliki ras małych. Masa dorosłego królika to jest między 2,3 3,2 kg. Królik generalnie z natury jest zwierzęciem łagodnym, aczkolwiek wiadomo, zdarzają się jakieś pojedyncze wyjątki. Na ogół spokojne zwierzę, ciche. Króliki osiągają dojrzałość płciową w wieku 6-8 miesięcy, w zależności od ras, czy to jest rasa mała, średnia czy duża. Ciąża u królika trwa 30-33 dni. Wielkość miotów uzależniona również od rasy i od danej matki. Jednego roku od jednej samicy możemy uzyskać nawet do 80 młodych króliczków. No, zdarzały się też takie wykoty 15-16 sztuk małych. Średnie wykoty to jest 6-8 i tyle samica królika ma po prostu sutków, żeby te młode wykarmić dobrze. Ilość wykotów w roku to jest maksymalnie 4, średnio pewnie 3 wykoty w ciągu roku, ale na fermach przemysłowych tych wykotów jest nawet do 12 rocznie.
Produkcja mięsa króliczego w Polsce jest nastawiona, no niestety, na eksport. Aż 90% tego mięsa jest wysyłana do takich krajów jak Węgry, Francja czy Hiszpania. Mięso królicze jest polecane przez dietetyków. Zawiera małe ilości tłuszczu, małe ilości cholesterolu w przedziale od 35 do 50 na 100 gram, miligramów na 100 gram. Tak jak mówiłam, małe ilości tłuszczu w porównaniu do innych mięs. Należy ono do mięs białych i niestety w Polsce jest ono niezbyt doceniane w odróżnieniu do innych państw takich jak Węgry czy Francja, gdzie po prostu było to już od wielu, wielu lat praktykowane i powszechne. U nas zaczyna to powoli się też rozwijać, ponieważ ludzie szukają alternatyw, szukają pewnego urozmaicenia w gotowaniu.
Na pozór takie otwarte przestrzenie to obce środowisko dla jelenia. Ale tak naprawdę to są zwierzęta, które kiedyś żyły na stepach i właśnie takie otwarte przestrzenie dają im poczucie bezpieczeństwa i wolności. Stąd te ogromne chmary jeleni, które możemy tutaj zobaczyć.
Poligon toruński jest bardzo specyficznym miejscem, bo w pobliżu stosunkowo dużego miasta, jakim jest Toruń, znajduje się bardzo duży kompleks leśny i nie tylko leśny, ale również otwarte przestrzenie, które są zasiedlone przez różnorodne gatunki zwierząt i ciekawe rośliny. Jedną z takich form, która jest bardzo atrakcyjna, widoczna i to zarówno przez grzybiarzy, jak i ludzi, którzy interesują się przyrodą, jest jeleń, którego populacja na poligonie jest bardzo duża. Właściwie każda wycieczka, która, gdy kierujemy się w stronę Puszczy Bydgoskiej, niezależnie czy wchodzimy w tereny poligonu, czy tereny przy poligonie, jest szansa na spotkanie jelenia. Jeleń jako zwierz bardzo duży jest dosyć łatwy do zobaczenia. Wystarczy, że będziemy zachowywali się cicho, będziemy próbowali zachowywać pewne zasady, które obowiązują leśników, myśliwych i poważnych turystów. Jest szansa, żeby szczególnie rano lub po zmierzchu te zwierzęta zobaczyć. Co ciekawego jest na terenie toruńskiego poligonu, to to, że w momentach, kiedy jelenie przystępują do godów, czyli mówimy o rykowisku jeleni, możemy spotkać się z bardzo dużą koncentracją dużej ilości zwierząt na wąskim obszarze. Wielu myśliwych, leśników opowiada o tym, że w latach 70. czy 80. zdarzało się zobaczyć ponad 100, około 200 sztuk jeleni w zagłębieniach terenu, na otwartych przestrzeniach, gdzie właśnie jelenie schodziły z całego poligonu. Dzisiaj w związku z tym, że ilość jeleni jest znacznie mniejsza, w związku również z tym, że na poligonie od dłuższego czasu pojawia się wilk, który spowodował rozpierzchnięcie się całej populacji, rozejście się na poszczególne obszary, ta koncentracja jest mniejsza, ale również w czasie rykowiska widzimy zgrupowania kilkunastu czy kilkudziesięciu jeleni. Co jest bardzo ciekawe, że dzisiaj poligon, przynajmniej od strony Torunia, jest odgrodzony trasą poligonową, czyli trasą S10 biegnącą z Torunia do Bydgoszczy, która generuje pewien poziom hałasu, natomiast Ja mieszkam tuż przy samym poligonie i jeszcze nie tak dawno, kiedy tej trasy nie było, kiedy dochodziło się do granicy poligonu, we wrześniu można było słyszeć ryczące jelenie. Myślę, że naprawdę to jest jedno z niewielu miejsc w Polsce, gdzie praktycznie na obrzeżach wielkiego miasta możemy nie tylko widzieć, ale słyszeć rykowisko jeleni. Toruński poligon ma jedną z największych swoich atrakcji, która polega na tym, że są ogromne przestrzenie, które nie są zalesione. W ogóle jak się wjeżdża na toruński poligon, widzimy formy drzew, które odbiegają od takiej charakterystycznej dla lasów. Przeważa tutaj sosna, która nie rośnie często w zwarciu, tylko właśnie na granicy między otwartymi przestrzeniami a lasem. To są często lasy, które przypominają lasy nadmorskie, takie wydmowe, zresztą no, charakter poligonu to są typowe wydmy polodowcowe. To jest rzecz charakterystyczna, nawet grzybiarze, którzy idą od strony Aleksandrowa, czy osoby, które wchodzą od strony Suchatówki, od razu spotykają otwarte przestrzenie, bardzo często zarośnięte przez wrzosy, które stanowią swoisty obszar bardzo rzadki, specyficzny, z własną florą, tak jak mówiłem, z własną fauną, na której bardzo widać dużą ilość owadów, szczególnie tych owadów dziennych, bo je najczęściej widujemy, ale olbrzymia populacja również motyli nocnych, które rzadziej obserwować. I widzimy również specyficzne gatunki ptaków, które właśnie, dla których ten obszar jest atrakcyjny. Jednym z takich przykładów jest lelek, którego bardzo duża populacja jest na toruńskim poligonie. Myślę, że to jest taka rzecz bardzo interesująca, bo to jest chyba w Polsce jeden z niewielu obszarów, gdzie możemy sięgać prawie po horyzont wzrokiem właśnie, który jest tylko i wyłącznie zbudowany wokół krzewinek, wokół wrzosu, niskich zarośli, a nie ma na nich drzew.
Ostatnio po wielu latach udało mi się spotkać znajomego, z którym razem uczyliśmy się w Policealnym Studium Leśnym w Porażynie, który pracuje jako leśniczy na toruńskim poligonie i opowiadał bardzo ciekawą historię. Mówił o tym, że jemu często udaje się zobaczyć dużo zwierząt, również zwierzyny płowej, jak sarny i jelenie, dlatego że on nigdy nie polował, nigdy wokół siebie nie zostawiał zapachu prochu, nigdy nie miał kontaktu z bronią. I bardzo interesująca była wypowiedź mówiąca o tym, że właśnie myśliwi, którzy kiedykolwiek strzelali, ciągną za sobą zapach prochu. Natomiast ci, którzy tylko i wyłącznie obserwują przyrodę, od tego zapachu są wolni i zwierzyna dopuszcza je dużo bliżej, pozwala się obserwować, zachowuje się zupełnie inaczej. Także to taka ciekawa obserwacja. Wydawałoby się, że zwierzyna taka jak jelenie jest na tyle płochliwa, że reaguje w ten sam sposób na wszystkich, a tu okazuje się, że rzeczywiście rozróżnia tych, którzy interesują się przyrodą i tych, którzy na nią polują.
Żeby podejść wilka, muszę pachnieć jak drwal. Muszę wzbudzać zaufanie wśród zwierząt. Wtedy na pewno się nie przestraszą, ponieważ one boją się tak naprawdę myśliwych, a do drwali podchodzą bardzo blisko.
O, skończyłem. Pachnę teraz jak drwal, czyli spalinami, trocinami. Nikt się będzie mnie bał w lesie. Dodatkowo mam tajną broń, czyli odchody wilka. Prawdziwe odchody wilka, prawdziwego wilka, które wysypię zaraz przed kamerą. Jeżeli wilk jest w okolicy, na 100% musi się zjawić.
Wilki zostały przeniesione tylko na pewien czas, ze względu na to, że remontujemy wybieg ich podstawowy, czyli to miejsce, gdzie do tej pory mieszkały. Przede wszystkim skupiamy się na remoncie ogrodzenia oraz remoncie pomieszczeń, które są na zapleczu, to znaczy tych starych pomieszczeń zamkniętych wewnętrznych dla wilków. Teraz przebywają w ekspozycji tygrysa, natomiast w momencie, kiedy jak gdyby zwolnimy już, zwolniony zostanie przez wilki ten obszar, planujemy na tym wybiegu sprowadzenie jeszcze jednego dużego kota. Mamy taką nadzieję, że udałoby nam się sprowadzić tutaj irbisy, ale to jest oczywiście jeszcze bardzo duży znak zapytania.
Kiedy przyjechał do nas tygrys, usłyszeliśmy ryk zwierzęcia. Był to do tej pory niespotykany odzew takiego zwierzęcia w naszym ogrodzie, gdyż wilki najwyżej wyją w czasie, gdy jedzie jakiś samochód z alarmem. Niedźwiedzie od czasu do czasu się tam leciutko odzywają, natomiast takiego ryku nigdy nie mieliśmy. Jak gdyby w momencie, kiedy otworzyliśmy ten samochód, zaobserwowaliśmy pełną ciszę, bo zarówno niedźwiedzie się uspokoiły, wilki gdzieś tam przycichły na zapleczu, także dało się to na pewno odczuć, że przyjechał tutaj taki poważny, poważny drapieżnik, który tutaj może zrobić poważny porządek.
Byłem za granicą na Wyspach Owczych, gdzie prowadziliśmy takie badania nad nawałnikiem burzowym i tam wynika z tego, że tam, gdzie pojawiły się szczury, automatycznie znikają liczne ptaki.
Czyli one po prostu plądrują gniazda.
Dokładnie. I boimy się, że tutaj w mieście niestety może mieć to podobny skutek, tak? Że te szczury nauczyły się wyjadać jaja, a może nawet chwytać pisklęta, bo niestety niektórych gatunków jest coraz mniej. I tu apeluję do wszystkich z Państwa, którzy dokarmiają ptaki, szczególnie latem, tak? Nie wolno tego robić, tak? Ptaki w okresie lęgowym czy wczesną wiosną mają dużo jedzenia, tak? Nie musimy tych ptaków dokarmiać i uzależniać ich od tego pokarmu podawanego przez człowieka. My, dokarmiając ptaki, dokarmiamy też szczury, które mnożą się niestety na potęgę. Więc jeszcze raz apeluję, nie dokarmiamy ptaków latem, wyłącznie róbmy to zimą, w okresie, kiedy faktycznie te ptaki potrzebują naszej pomocy.
Dzikie zwierzęta doskonale adaptują się do nowych, zmieniających się warunków, znajdują takie nisze, czyli nowe miejsca do życia, gdzie doskonale dają sobie radę. Także jeżeli wyjdziecie na spacer, na grzyby, miejcie proszę szeroko oczy otwarte, bo nigdy nie wiadomo, co uda się spotkać w lesie. Do zobaczenia w następnym odcinku.